Edycja 2021 roku w Federacji FEN. Witam Państwa bardzo serdecznie, Jakub Borowicz z tej strony. Pierwsza edycja w nowym roku. Zobaczymy, co wszystko przyniesie 32. edycja jednej z naszych gal. Witam Państwa w gronie moich znakomitych gości. Po mojej lewej stronie Łukasz Franiak, szef biura sponsoringu wydarzeń i CRS Grupy LOTOS. Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Paweł Jóźwiak, prezes Federacji FEN.
Dobry wieczór Państwu, witam wszystkich serdecznie.
I zawodnik Federacji UFC, były zawodnik Federacji FEN Michał Oleksiejczuk.
Witam wszystkich.
Dobry wieczór panowie. No może Pawle, zaczniemy. Czego się możemy dzisiaj spodziewać tak naprawdę, bo 10 tygodni przerwy między ostatnim wydarzeniem a tym wszystkim, co wydarzy się dzisiaj. To był chyba potrzebny czas na to, abyśmy nabrali troszeczkę świeżego oddechu i mogli zrobić galę z pełnym przytupem.
Przepraszam, zaschło mi w gardle. Tak, zgadza się, przerwa była potrzebna. Te 10 tygodni, szczególnie w okresie świąteczno-noworocznym, naładowaliśmy akumulatory i co, wykonaliśmy jak zwykle swoją pracę. No i rozpoczynamy ten nowy 2021. Mam nadzieję, że lepszy rok od poprzedniego. No, na razie niestety pandemia nam tego nie ułatwia, ale z optymizmem patrzymy w przyszłość i mam nadzieję, że w tym roku i naszymi eventami dostarczymy fanom jeszcze więcej sportowych emocji.
Razem z nami również pan Łukasz Franiak, czyli przedstawiciel sponsora tytularnego Gal FEN. To już 11. gala wspólnie zorganizowana. Jak można podsumować poprzedni rok? Bo to był rok szczególny, rok trudny, rok, który dzięki grupie LOTOS udało nam się przejść obronną ręką i mam takie wrażenie, zrobiliśmy spory progres w tym czasie, który nie był łatwy dla wielu branż.
Rok był na pewno specyficzny, wyjątkowy dla organizatorów, dla związków sportowych, dla przedsięwzięć. Było to dla nas też duże wyzwanie, aby sprostać oczekiwaniom tutaj, zadowolić kibiców, zorganizować przedsięwzięcie, więc rozmawialiśmy długo z panem prezesem Pawłem, z całym sztabem, jak to zrobić, żeby było dobrze. Uważam, że zrobiliśmy to na tyle dobrze, że projekt okazał się po raz kolejny dużym sukcesem. My jesteśmy jako LOTOS bardzo zadowoleni z wyników osiąganych tutaj poprzez obecność w galach.
Ja ze swojej strony chciałem tutaj bardzo podziękować Łukaszowi Franiakowi i całej grupie LOTOS za niesamowite wsparcie, które dostajemy już od 10 gal. Tak? Ta nasza współpraca już trwa trzeci rok i naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z tej współpracy. Jesteśmy dumni, że mamy takiego dużego sponsora i który nas nadal chce wspierać i nam pomaga.
Bardzo dziękuję. Przekażę podziękowania także zarządowi Grupy LOTOS. Dziękuję.
Michał, ty byłeś naszym zawodnikiem jakiś czas temu, widziałeś FEN w którym był miejscu, powiedziałeś w jednym z wywiadów po gali FEN 31, gdzie walczyli też twoi koledzy z sali treningowej Marcin Naruszczka i Paweł Trypson-Trybała, że FEN jest troszeczkę w innym miejscu niż był wtedy, kiedy ty walczyłeś i na tę galę można przychodzić i czerpać z tego pełnymi garściami, bo to już jest Międzynarodowy produkt, tak można powiedzieć.
Proszę bardzo.
No tak, jak ja walczyłem w FEN, też oczywiście bardzo mi się podobało, bo no, tak naprawdę dzięki tym dwóm walkom poszedłem do najlepszej ligi świata, więc tutaj jakby no, zawsze będę miło tą organizację wspominał. Ta organizacja dała mi godnych rywali, no też dzięki którym poszedłem do tego UFC, bo gdybym miał jakichś rywali słabych, no to wiadomo, że ta droga na pewno nieco by się wydłużyła. No ale przyjeżdżając na galę teraz ze znajomymi, upłynęło no, troszkę czasu i jestem pod jeszcze większym wrażeniem, jak to wszystko wygląda. No, wszystko jest zorganizowane tak, jak być powinno, jak to jest na najwyższym poziomie, no, który ja już widziałem niejednokrotnie. Także tutaj ta gala naprawdę, ona już jest na takim poziomie, no, można powiedzieć, że to jest najwyższa półka. Jeśli chodzi o organizację, tak jak ja to obserwuję, to jestem pod dużym wrażeniem.
Lord Oleksiejczuk troszeczkę widział, był w wielu miejscach na świecie, następna gala też w Las Vegas, z tego co dobrze pamiętam, a mimo wszystko chwali produkt, który jest tutaj krajowy, lokalny. Na pewno to buduje, Pawle, że takie słowa padają ze słów zawodnika, który sporo widział w tym sporcie.
Miło mi to słyszeć z ust Michała, którego bardzo lubię, bardzo go szanuję, życzę mu dalszych sukcesów. No i jesteśmy dumni z niego, że godnie reprezentuje naszą organizację na świecie, na salonach i liczymy, że będzie się piął w górę rankingu UFC, bo jego możliwości naprawdę nie mają limitu.
Bardzo dziękuję za te słowa.
Panie Łukaszu, jak słyszymy takie rzeczy, że zawodnik, który nawet nie był mistrzem Federacji FEN, poszedł w świat i dzisiaj odnosi sukcesy, bije się w wielu miejscach na ziemi, to pewnie też serce rośnie, że brand Lotosu jest związany właśnie ze sportowcami, którzy są jednymi z najlepszych na świecie w swojej dyscyplinie sportowej.
Tak, zdecydowanie bardzo miło słyszeć takie słowa. Też również dziękuję. Także my również też doceniamy ten wkład organizacyjny, ten profesjonalizm, tą jakość, która tutaj jest prezentowana. Przyglądamy się każdej gali tak naprawdę. Co roku podwyższamy sobie wszyscy poprzeczkę po to, żeby ta jakość jeszcze była lepsza, większa, żeby rozrost organizacji był i dawał satysfakcję zarówno kibicom, jak i samym zawodnikom.
Pawle, a ty powiedz, jak patrzysz na dzisiejszą rozpiskę karty walk, to czy wśród tych zawodników są tacy, którzy mogą pójść śladami Michała i pójść w świat, z których możemy być później dumni, że są ambasadorami marki FEN?
No zgadza się, tutaj przede wszystkim trzeba poświęcić uwagę Mateuszowi Rębeckiemu, który jest praktycznie już o krok od tej najlepszej ligi na świecie, w której jest Michał. Także to prędzej czy później się wydarzy. No ale są też młode wilki tutaj właśnie na czele z młodym Oleksiejczukiem, z bratem Michała, z Czarkiem, z którym też wiążemy olbrzymie nadzieje. Tym bardziej, że on w podobnym wieku przychodzi do Fenu jak kiedyś Michał.
Z zbliżonym rekordem. Może waga troszeczkę inna, tym się może różnią, ale wiem, że on również ma wspaniały potencjał i jestem przekonany, że jego kariera też będzie z wieloma sukcesami i że pójdzie w ślady swojego brata.
Panie Łukaszu, mieliśmy okazję obserwować kilkukrotnie Mateusza Rębeckiego, absolutny top, jeżeli chodzi o Federację FEN. Dzisiaj również będzie walczył, prawdopodobnie z faworytem, zdaniem wielu jest faworytem. Zawsze wielka przyjemność oglądać Mateusza w akcji. Pan również miał przyjemność nagradzać go kilkukrotnie po zwycięskich walkach.
Tak, zgadza się, potwierdzam, miałem tą okazję i przyjemność i mam nadzieję, że tego wieczoru w imieniu Grupy LOTOS będę mógł także wręczyć puchar właśnie temu zawodnikowi.
No, czyli rozumiem, że patriotyzm tutaj dominuje i jesteśmy za naszym reprezentantem.
Zdecydowanie tak.
Pawle, pokrótce o karcie walk. Jak ty się na to zapatrujesz? Które z tych pojedynków są najciekawsze? Powiedzieliśmy o Mateuszu, który jest perełką, gwiazdą Federacji FEN. Powiedzieliśmy o młodym Czarku Oleksiejczuku, czyli bratu Michała. Jakie pojedynki tutaj jeszcze mogą skraść czoło? Bo kibice lubią równe pojedynki. Tutaj emocji nie powinno zabraknąć.
Zgadza się. No to może po kolei tutaj co-main event, Wojciech Janusz versus Marcin Łazarz. Wojciech Janusz to nazwisko na pewno dużo mówi Michałowi, bo to właśnie z nim Michał toczył, z tego co pamiętam, to był chyba pierwszy twój pojedynek na Fenie.
Tak, to był pierwszy pojedynek.
Pierwszy pojedynek.
To był szósty pojedynek Wojtka, a pierwszy właśnie Michała, tak precyzując.
Pamiętam, to było chyba w hali stulecia, o ile pamięć mnie nie myli, we Wrocławiu.
Tak. I bardzo ciężka walka, muszę podkreślić.
Bardzo ciężka walka. Wtedy też troszeczkę te proporcje były inne, bo to chyba na tamten moment to Wojtek był faworytem. No niestety, albo stety dla Michała, <laughs> zależy jak na to patrzeć, to Wojtek przegrał po bardzo równej walce i dlatego teraz stawiamy również na Wojtka, tak? On ma ogromne ambicje, to też kolejny rewanż dla niego, bo tak jak kiedyś przegrał z Michałem, też przegrał z Marcinem Łazarzem, którym zmierzy się dzisiaj. Także tutaj Michała jako eksperta w kategorii półciężkiej poproszę o parę słów na temat Wojtka Janusza. Jak on postrzega tego zawodnika po latach od waszej walki i kogo widzi w kim widzi faworyta tego właśnie starcia rewanżowego?
No, czas bardzo szybko leci i no, obserwuję cały czas Wojciecha Janusza. Oglądałem też pierwszą walkę, którą stoczył z Marcinem Łazarzem. No i muszę powiedzieć, że od tamtego czasu no, bardzo wiele zmieniło się i Wojciech zrobił no, bardzo duży progres, więc myślę, że dzisiaj może wygrać to starcie. Gdybym miał stawiać, to stawiałbym decyzję i pewne zwycięstwo Janusza, bo obserwuję cały czas, śledzę i na świecie tą wagę, i tutaj u nas w Polsce i widzę po prostu, jaki Wojciech Janusz robi progres. Jest z walki na walkę coraz lepszym zawodnikiem.
Rozumiem, dziękuję za twoją opinię. Czyli podsumowując, 3 rundy i decyzja na korzyść Janusza.
Tak, ja tak stawiam.
No dobrze, szanowni państwo, no to jedziemy dalej, tak? Kolejny pojedynek bardzo ciekawy. Szymon Bajor versus Ednaldo Oliveira.
No wczoraj był tort, wczoraj były urodziny, wczoraj były życzenia. Niewiele brakowało, żeby było odśpiewane 100 lat, takie tutaj mieliśmy wczoraj nastroje.
No wczoraj było miło i przyjemnie, dzisiaj w klatce już tak przyjemnie nie będzie, już nie będzie tych uprzejmości, tylko będzie czysta bitka i wygra lepszy, tak? Tutaj Ja jako Polak, wiadomo, bardziej kibicuję Szymonowi, aczkolwiek Oliveira to twardy zawodnik. W przeszłości wygrywał na polskiej ziemi z takimi zawodnikami jak Michał Kita. W porównej walce przegrał przez decyzję z zawodnikiem.
Franiak był razem z nami. To była pierwsza część naszego wejścia.